Siemanko, tu Brylu. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, akcja Gnojec. Wieziemy to dzikusem na kawałek pola. Tam będziemy siać jakieś tam kabaczki, dynie, dla kury, buraki dla nutrii. Także lecimy. Żona nagrywa, najlepszy kamerzysta. Zmieniamy miejsce, bo zaraz pewnie będę się kopał. Pyk. No i dobra. Kończymy tego dzika i lecimy po następnego.
No i dobra, ładujemy. Fajranto. O, nie ma jak to pomoc żony. O. <laughs> Oj, to... <laughs> Akurat bym miniaturkę z tego wyciął, jakbyś leciała. <laughs> Bardzo ładnie. No, teraz troszeczkę rzucimy tam polifoski. O, mam nadzieję, wiatr wieje, że, mnie nie będzie, że będzie mnie dobrze słychać. Tam rzucimy troszeczkę polifoski. Tam będą ziemniaki. I wtedy przyjedzie mój znajomy i zrobi nam to gruberem wszystko na głęboko, żeby ładnie spulchnić. O! I takim sprzętem załatwimy resztę sprawy. O, tu poszedł, kurwa, zabezpieczenie. To jest różnica w ziemi. O kur... Zobaczcie, jakie skarby, nie? Po tym stawie. Cały torf i pełno kawałków drewna. A to rzucam tutaj pod jarzębiny. O, tam się przyjmie wszystko. Żona, co ty tu działasz?
Wiele.
Wiele.
Kurkom ja żarcie szykuję, jak to Nikoś mówi, żarcie.
Aha.
Dla kurek.
A Ursus chyba na jeden gar nie chodzi. Pyrka sobie. Idziemy. Chodź. No, może być. Tu przyjdą ogórasy potem. Jeszcze jest miesiąc, to i tak będę musiał dzikusem potem sobie poprawić to. Bo za miesiąc to będzie już kupa ziela. Tutaj jest taka ziemia. Ił, margel taki jakby bardziej. Margel, o. To jest wszystko ze stawu wyrzucone koparką. I wiecie, jak kurde na tym rośnie, jak się da trochę obornika, to tak wodę pije w ogóle, to jest taka glina, nawet ciągnik zatrzymuje. No wiadomo, jakieś tutaj skarby, jak koparka kopała, to wiadomo, gdzieś jakiś kamlot. Tam parę już zabezpieczeń nam poleciało w tym kultywatorze. No i tak to wygląda, widzicie. Ładnie, trochę obornika, coś tam, coś tam. I będzie rosło. Na razie takim ostrym jakby to zostawimy, bo to takie dołki, a potem jeszcze się najwyżej dzikiem już zjedzie. Może glebogryzarą, zobaczymy.
Ładnie robi. O. Następny. A to widzicie, o, to jest ze stawu. To widać, nie? Od razu, kto gdzieś tam nad jeziorem zna temat. O. Kamlota na bok. Jakoś trzeba robić, kurde, wszystko. To jest wszystko ze stawu, takie głazy normalnie. Jak koparkowy kopał staw, to normalnie już takie były, to już nie kamienie, tylko dosłownie głazy. Już wykopywał i wtedy żeśmy przestali, bo już ryzyko, żeby tą warstwę wodonośną nie, prze, nie przerwać, żeby nie było, że za głęboko, by woda by poszła na dół w piasek. Bo my jesteśmy tak wbrew pozorom na górce. Jak tam się spojrzy, to tam jest dolinka i tam też jest rzeczka i... No i tak to wygląda. Ładnie. Zaraz kończymy, jutro coś posiejemy, jakiś bób. No tu też coś było gdzieś. O, jest. O, patrzcie, jakie skarby. O. Potem pozbieram. To zrobione. Zaraz będzie. Też. O, wstęp. Te kamloty. Kurde, jest tego, a to wszystko właśnie z tego stawu. Cholerstwo. O. Kury lecą, myślą, że coś do żarcia. Zawsze by coś chciały lepszego. Co byś im nie dał, to za chwilę i tak patrzą, co lepsze. Masz.
No cóż, jak widać, wszystko zrobione. Ziemia przygotowana. Tutaj prawdopodobnie jeszcze będę jakąś uprawkę robił dzikiem, bo tutaj miejsce na ogórki jest, to jeszcze miesiąc czasu. Więc jeszcze zdążą chwasty wyrosnąć, jeszcze raz trzeba będzie zruszyć, ale już po zimie jest konkretnie ruszone. Mamy już wieczór. Tak to pięknie wygląda. Kompostownik na miejscu. Także dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Na razie, cześć i do następnego razu.